Witajcie w ogrodzie pod szumiącą lipą. U mnie jak zwykle 7 rano i już jestem w ogrodzie. Dzisiaj piękne słońce. Rano wprawdzie wiało tak zimnym, takim północnym wiatrem, ale na razie się uspokoiło. Więc miejmy nadzieję, że dzisiaj zaczną się te ciepłe dni, bo zapowiadają, że sobota, niedziela mają być bardzo ładne, ciepłe, gorące nawet. Dzisiaj piątek już też zapowiada się pięknie, bo wyczyściło się niebo, jest piękne, bezchmurne. I już jest ciepło, powiem Wam. Wiatr troszeczkę zelżał, no bo jak widzieliście przez ostatnie dni strasznie wiało. Troszkę jeszcze powiewa, takie powiewy są, ale miejmy nadzieję, że to powoli, powoli ustąpi. Ja dzisiaj mam bardzo pracowity dzień, bo szykuję się, jutro przyjeżdża rodzinka, więc trzeba się przyszykować, a jeszcze bardzo dużo pracy na grządkach, więc od samego rana już zaraz będę działała. Mam bardzo dużo do zrobienia w warzywniku i bardzo dużo do przygotowania w domu. Więc pędzę na razie na śniadanie. Czyszczam poziomki, no bo jutro mój wnuczek przyjeżdża i na pewno pierwsze przyjdzie do poziomek zbierać poziomki. Więc muszą być oczyszczone, bo troszeczkę zarosły. Nie miałam czasu wyrwać tej trawy, więc zabieram się teraz do oczyszczania. Ale poziomek jest już dużo. Zobaczcie, jakie ładne poziomeczki są. No, wszędzie tam. I skończyłam. I zobaczcie, jak to pięknie wygląda, jak są grządki odchwaszczone. Zupełnie inaczej to wygląda. Poziomeczki od razu wyjrzały, ujrzały światło dzienne, bo były tak schowane w tej trawie. No, tak ociągałam się z tym, tak tutaj mi zeszło zawsze na dalszy plan ta grządka, bo poziomki są takie niewymagające, że nawet jak jest wysoka trawa, to rosną, więc Zawsze później, później. No ale teraz już się zmobilizowałam, bo wnuczek przyjeżdża, no to musi być tutaj wyczyszczone, żeby on mógł sobie te piękne poziomeczki zrywać, bo naprawdę zobaczcie, ile jest, ile jest. I jeszcze i ciągle kwitną, one będą kwitły przez całe lato i przez całe lato będą poziomki. Od razu też wyczyściłam tutaj, bo tutaj też są poziomki. No i od razu boróweczki mają pięknie wyczyszczone, mogą sobie dojrzewać. Tutaj pięknie ta borówka rośnie i ma bardzo dużo owoców. I zobaczcie, jak pięknie tutaj wśród tych borówek rosną poziomki, to w niczym nie przeszkadza borówkom. No i tutaj mam te trzy sosny, które jeszcze rosną i one będą przesadzone stąd, ale muszę najpierw znaleźć dla nich odpowiednie miejsce, bo taka piękna sosna, jedna, druga i tutaj na rogu trzecia, one pięknie tu mi rosną. Moja porzeczkowa panna młoda tutaj sobie też dojrzewa, bo przykryłam, żeby mi ptaszki nie obdziobywały porzeczek. Już porzeczki coraz bardziej nabierają rumieńców i już będą robić się czerwone. A ja tak sobie tylko ją okryłam. Nic się tu nie dzieje. Ptaszki tam pod spód nie wchodzą i wystarczy takie okrycie. O, zobaczcie, już dosyć sporo tych porzeczek tu będzie. I porzeczki czarne też są już ładnie. Porzeczko agrest tylko pojedyncze sztuki są. Natomiast porzeczka czarna, ta tutaj ma mniej owoców, ale ta tutaj, zobaczcie, bardzo dużo, bardzo, jak na taki mały krzaczek, pięknie. Ja bardzo lubię porzeczki czarne. Znaczy nie jeść, to znaczy ja nie jem owoców takich z krzaczka, ale robię sobie pyszny dżem z czarnej porzeczki, uwielbiam. Zaraz będę jeszcze tutaj wszystkie te krzaczki tutaj oczyszczała. Tutaj w jagodniku, tutaj te borówki i tu mam właściwie oczyszczone agrest i porzeczko agrest tutaj jest też. Agrest, powiem Wam, że jednak ja odnawiałam ten agrest, odmładzałam Ścinałam, ale on coś choruje. Ja go na jesień wykopię, wyrzucę i kupię sobie nowe agresty. Naprawdę ładne, nowe, zdrowe i czerwone, bo lubię czerwony agrest, więc te już pójdą do wykopania. Nic się z nimi już nie da zrobić. One są bardzo stare. Nie wiadomo, kiedy one rosły w ogóle tutaj. Ja je przesadziłam z innego miejsca. One na początku dobrze owocowały, a teraz już coraz gorzej. No i widzę, że rozchorowały się w tym roku, więc nie mają owoców, więc nie ma sensu, żeby zajmowały tu miejsce. Tu jest jeszcze jedna porzeczka. No i tu borówka amerykańska. Więc zaraz przyjdę jeszcze tutaj, to pooczyszczam i jagodnik będzie pięknie wyczyszczony i będę tylko czekać, aż dojrzeją owoce. Jak Wam już wspominałam wczoraj, zamówiłam sobie inny hamak na ten stelaż, który tutaj mam, i kurier się spisał i dzisiaj przywiózł. Więc zaraz rozpakuję i zobaczymy, jak to wygląda. Zaraz rozpakuję paczkę i zobaczymy, czy będzie lepszy w użytkowaniu niż tamten, czy lepiej będzie się na nim leżało. Zaraz sprawdzimy. Zaraz wyjmę, bo jest dosyć ciężki. Jest w kolorze takich szarości. Zaraz zobaczymy, co to za cudo. Jest tutaj zapakowany. Trzeba to rozerwać. Oczywiście nie przyniosłam sobie nożyczek. O, no myślę, że na taki stelaż będzie dobry.
Jest 220 na 150, więc jest o wiele większy niż tamten. Sznureczkami tutaj zawiązany. No, ciekawa jestem. <laughs> Ciekawa jestem, jak na niego wejdę. Dobra, i teraz jak to jest? Zaraz zobaczymy. Aha, bo on jest taki rozłożysty, szeroki. Zobaczcie, i on ma to usztywnione po prostu, że nie robi się taki, wiecie, kokon, jak ja to nazywam. Zobaczymy, jak to jest. Gdzie tu jest prawa strona? Tutaj. No i zawieszamy. Zawieszamy. No, myślę, że jest troszeczkę za wysoko, bo raczej chyba z tego spadnę. O ja, nie da się. Troszkę za wysoko. Więc myślę, że tutaj potrzebne będą te dodatkowe haki, które były przy tamtym hamaku. No bo raczej na taką wysokość to ja nie wskoczę. <laughs> Idę więc po tamte haki, bo tam jeszcze były takie łańcuchy. Więc zobaczymy wtedy, na jaką wysokość, no bo to jest za wysoko, za wysoko. Tamten jest jednak, mimo że ten jest dłuższy, bo ma 160 centymetrów, ale ma krótsze sznurki i dlatego jest wyżej. Więc idę po tą resztę akcesoriów.
Co na to? No co to już zamiast
Bo nie pamiętam.
No bo to różnie było. O, to tu.
Weź. Może ty.
Chodziło, nie?
No ale to może być grubsze niż tamto.
No właśnie.
Tak będzie lepiej. O, tak może być.
Ja nie wiem, to się spadnie z tego.
Spadnie się.
<laughs>
Ja nic się nie odzywam.
No ale ludzie leżą na tym. To jest, kurczę, tamto było takie, że się, no, taki kukon był.
No weź to gdzieś to tak jak wtedy zrobiłem.
O, no teraz jest dobrze.
No i co?
No i co? I będzie za nisko. O, za nisko.
No teraz jest za nisko.
<laughs> No to trzeba na któryś wyregulować sobie.
Na trzeci weź.
<laughs> Jeszcze?
Jeszcze jeden.
<laughs> Ale numer. Tak mam ja. <laughs> Bo to jest tak, że to można... Nie, jeszcze przecież pupą.
No to nie ma.
No to jak to jest?
Nie wiem.
To na sam hak?
Nie no, daj na drugie to.
Ja mam jakoś wyżej.
No bo masz na pierwsze.
Nie, raz, dwa.
No to jak wyżej? No.
No nie wiem właśnie.
Nie wiem.
<laughs> Teraz dobrze?
Nie wiem.
No ale widź pod spód.
Może.
No bo to se można wtedy tak.
Wymyślasz już naprawdę, ja nie mogę patrzeć na niektóre rzeczy.
<laughs> Za nisko. To pa.
No.
O patrz, jeszcze pupą dostaję. Za nisko. Na sam hak. O. Daj na hak. Wiesz co? <laughs> Czemu jesteś taki? O, teraz dobrze. O, i widzisz, teraz jest fajnie,
A co w tamtym brakowało?
bo w tamtym byłam taka, że rękami nie mogłam ruszać, a tu mogę ruszać. <laughs> O, teraz fajnie. No. A w tamtym byłam taka ściśnięta. No, teraz tu sobie można poduszkę położyć i wszystko.
No to niepotrzebne są te... Ała, ała. Niepotrzebne są te dzwonki. Proszę. Dziękuję. Teraz ja mam tu poduszkę. O, i sobie mogę leżeć. No trzeba było dopasować długość, bo jednak na tych łańcuchach było za nisko. Ale Romek się już złości na mnie, że ja wymyślam jakieś cuda. Ale tutaj będzie fajniej po prostu, będzie tak fajnie się leżało. Jakoś tak będzie luźniej. Sprawdzę jeszcze raz. No fajnie, można sobie nawet spać. I tak jest fajnie luźno. Jak wiatr powiewa, to samo się buja. I można też sobie tak posiedzieć. O. Nie no, jest okej. Jest dobrze. A teraz mam dwa, więc będę mogła sobie do wyboru albo taki, albo taki. Ale ten myślę, że jest fajny. Fajnie się będzie na nim leżało. Swobodnie. Nawet można sobie wziąć jakiś kocyk, przykryć się i nawet się przespać. No bo w tamten jednak to taki człowiek był ściśnięty.
Jak widzieliście. Ale myślę, że dla mojego wnuczka to tamten będzie lepszy, bo on się po prostu do środka sobie wejdzie. Oczywiście będę go pilnować, ale do środka sobie wejdzie i będzie taki otulony. Zobaczymy, czy będzie w ogóle chciał, czy nie będzie się bał. Ale ten jest dla mnie okej. Fajnie, fajnie, cieszę się. Udało mi się dopasować. Wiadomo, że wchodzi się troszkę ciężko do tego, bo to jest takie, wiecie, że można spaść, ale będzie dobrze, fajnie. Myślę, że do wypoczynku idealny. Dzisiaj krótki film, ponieważ muszę szykować wszystko na jutrzejszy przyjazd mojej rodzinki, więc tylko tyle, co Wam pokazałam, jak kupiłam sobie ten nowy hamaczek. Teraz byłam jeszcze po truskaweczki. O, bo będę piekła ciasto z truskawkami. Już jedno ciasto czekoladowe gotowe, teraz jeszcze owocowe. No bo szykuję pyszne ciasta, pyszne jedzenie na jutro i myślę, że zapowiada się bardzo miły dzień. A na dzisiaj to tyle z ogrodu pod szumiącą lipą. Do usłyszenia, do zobaczenia. Mam nadzieję jutro. Myślę, że uda mi się zrobić filmik z moim wnuczkiem Kacperkiem. Pozdrawiam.